Informacja do zadań 13-15. Badano reakcję pewnej próbki metalicznego chromu z kwasem solnym w różnych warunkach. Przebieg doświadczenia zilustrowano na schemacie. W probówce pierwszej użyto odtlenionego kwasu solnego, czyli takiego, w którym praktycznie nie ma rozpuszczonego tlenu. Dodatkowo na powierzchni roztworu umieszczono warstwę oleju. Tutaj od razu możemy już tak wtrącić, że służy ona odcięciu środowiska reakcyjnego od powietrza, w którym tlen się znajduje, czyli warstwa oleju chroni nasz układ reakcyjny przed dostawaniem się z zewnątrz tlenu. W takich warunkach chrom reaguje zgodnie z równaniem, czyli widzimy, że w takich normalniejszych, nazwijmy to warunkach, normalnie właśnie chrom się utlenia z zerowego na trzeci stopień utlenienia, a tutaj widzimy, że utlenia się na drugi stopień utlenienia, dlatego roztwór w probówce przyjmuje bladoniebieskie zabarwienie. Na zdjęciach pokazano roztwory otrzymane w probówkach 1 i 2. To w drugiej probówce właśnie widzimy, że otrzymujemy kationy Cr3+, a tak jak mówiliśmy, tutaj mamy do czynienia z kationami, no właśnie, jesteśmy przyzwyczajeni do pisania Cu2+, ale teraz Cr2+. No i już zadanie 13 za 2 punkty. Po całkowitym roztworzeniu chromu w probówce pierwszej usunięto warstwę oleju, czyli zaczął tam się dostawać tlen i zaobserwowano, że roztwór stopniowo zmieniał barwę, aż uzyskał kolor taki sam jak kolor roztworu w probówce drugiej. Podczas stopniowej zmiany barwy nie obserwowano wydzielania gazu. Uzupełnij równanie reakcji, napisz wzór brakującego reagenta, więc będzie to ten nasz tlen, który zaczął się dostawać do probówki. Odpowiednie współczynniki stechiometryczne. Jak najbardziej nadal jest to reakcja redoks, chrom ulega utlenieniu, tylko teraz łagodniejszemu, z drugiego na trzeci stopień utlenienia, a tlen jest utleniaczem, redukuje się ze stanu wolnego na minus drugi stopień utlenienia w cząsteczce wody. Możemy sobie machnąć tutaj szybki redoksik. Zauważmy, że chrom podczas utleniania oddaje jeden elektron, dwa atomy tlenu na zerowym stopniu utlenienia łącznie muszą przyjąć 4 elektrony, redukując się na minus drugi stopień utlenienia, czyli pierwsze równanie połówkowe razy 4 mnożymy, drugie tak dla formalności razy 1. W takim razie, jeżeli chodzi o współczynniki stechiometryczne, czwóreczki przed tymi chromami będziemy mieli, mamy mieć dwa atomy tlenu na minus drugim, czyli dwójka przed wodą, jedynka przed tlenem, przed cząsteczką tlenu. Co jeszcze? 4 wodory po prawej mamy, czyli 4H+ po lewej stronie. Sprawdźmy jeszcze ładunek po prawej 4 razy 3 plus 12, po lewej 4 razy 2 8, dodać 4 też 12. Więc to już by nam się zgadzało.
Jeżeli chodzi teraz o zadanie 14 za jeden punkt, procesy utleniania i redukcji zachodzące w probówce drugiej można w uproszczeniu opisać równaniami. W probówce drugiej mieliśmy utlenianie metalicznego chromu od razu na trzeci stopień utlenienia. Równanie procesu redukcji, tak jak było przed chwileczką, tlen, a nie, przepraszam, a tak, to jest jakiś taki podwójny redoks tutaj, podwójna redukcja, tlen tutaj się redukuje, ale widzimy też wodór się redukuje, nie? Równanie procesu utleniania, chrom utlenia się z zerowego na trzeci stopień utlenienia i mamy napisać w formie jonowej skróconej sumaryczne równanie reakcji zachodzącej w probówce drugiej. Nie pozostaje nic innego, jak odpowiednio przemnożyć sobie równania połówkowe, żeby liczba wymienionych elektronów była identyczna i dodać stronami reagenty, czyli substraty z obu równań połówkowych po lewej stronie, produkty z obu równań połówkowych po prawej stronie. Elektrony już możemy sobie pominąć.